Straszna prowizorka leci generalnie, kochani. Mam bardzo nieumyte włosy oraz remont na chacie. Odłączyli mi ciepłą wodę. Mogą mi wiercić w ścianie na przykład. Poskładamy. Black Pearl. Plan był na to, moi drodzy, nieco inny, w ogóle na tą serię. Zadałam wam w ogóle pytanie na Instagramie remi.prof. Tam znajdują się czasami ankiety i ankiety wpływają na odcinki. I tutaj miał być odcinek o tym, jak opowiadam o nagraniach 100 dni do matury, o tym, jak wyglądał plan filmowy i w ogóle, ale tego nie zrobię, ponieważ no nie mogłam się umyć. Film w ogóle chcę, żeby nie był cięty, bo chcę, żebyście zobaczyli sam nadzieja matką głupich. W środku mamy bardzo dużo rzeczy. Jest to, brzmi to szczerze, jak istna zabawa. Głównie biorąc pod uwagę, że wszyscy widzieli, jak mi dobrze idą czynności manualne na przykładzie otwierania jajek niespodzianek. Easy Click System to jest.
Na pewno, pewnie, jasne. Zobaczymy, czas pokaże.
To jest jak klocki Lego, tylko to nie są klocki Lego. Instrukcje, jak wszyscy dobrze wiemy, się olewa. Mamy tutaj elementy takie, zakładam, że to pewnie będą elementy ozdobne naszej perły. Więc one pewnie pójdą na wierzch, więc na razie to sobie możemy odłożyć. Odłóżmy na instrukcję, bo przecież oczywiście będzie niepotrzebna. Tu mamy, moi drodzy, nie wiem, czy wy to widzicie, mamy tutaj żagle. Czyli żagle będą już jak zrobimy korpus. Więc trzeba najpierw zrobić korpus, więc to też odkładamy. Tu mamy, szczerze, wydaje mi się, że to jest ten element przed żaglami. Tutaj są, widzicie, liny jakieś, jest tutaj, są okna prawdopodobnie. Mamy tutaj nie kadłub, tylko podest? Może? Nie wiem. No ta część, wiecie, ta, po której się chodzi. Teraz ważna będzie ta największa paka, w której jest bardzo dużo elementów, więc po prostu odpakujmy umiejętnie, a nie na siłę. Mamy oczywiście dużo plastiku, więc bardzo ekonomicznie i wspaniale. Fajne takie 3D printing. Są tutaj części bardzo, że tak powiem, z dupy. I ja nie wiem, co z nimi trzeba zrobić. Kadłub. No i niby takie fajne klikando, ale się nic tutaj nie klika. Ja nie chcę tego zepsuć, no. Holender. Haha, latający. O! Okej. I teraz właśnie widzicie, jest ten problem, że ja nie wiem, czy coś zepsułam, czy to tak miało być.
Bo tutaj są takie dinksy i ja je właśnie łamię. Wiecie, takie pypcie jakby owalem. Nie wiem, czy to owal, dawno mnie w szkole nie było. Mamy w ogóle bardzo dużo w kulturze naszej polskiej miłośników Piratów z Karaibów. I ja również uwielbiam Piratów z Karaibów, ale ja ostatnio oglądałam Piratów z Karaibów, nie wiem, 5 lat temu. No i ja, słuchajcie, właśnie oderwałam coś ważnego. Mamy po prostu starą czarną perłę, która nam, prawda, tutaj się zepsuła. Ja nie wiem, czy czarna perła to jest to, na czym Jack Sparrow cały czas pływa, czy to jest coś innego, czy ja to powinnam znać w ogóle. Tak se kupiłam, bo stwierdziłam, Piraci z Karaibów? Lubię. Robimy to. Ale żeby wam coś opowiedzieć o tym więcej? Nie liczcie na to. Szczerze, to ja myślę, że możecie nawet nie liczyć na to, że ja to złożę. Idzie mi tak wspaniale i świetnie. Co tu się dzieje? Ej, co tu się dzieje? To jest jakiś kurde mocny jazz. Te dynksiki idealnie wchodzą w tutaj takie wypustki. Ale one wchodzą i wychodzą, słuchajcie. Nie wygląda to w ten sposób, jakby ich marzeniem było tam zostać. Mamy rzeczy i zaczynamy w ogóle od dupy strony. Nie lubię składać Lego. Ja się nie znam, jak wyglądają instrukcje i jak należy postępować zgodnie z instrukcją. Element A. Musimy wpiąć w niego element z puli B. Co? Miałoby to sens, bo to było przecież zamknięte wszystko w jednej folice. Znaleźć dziewiątkę. Znajdziemy w sposób tak zwany chybił trafił. Wygląda to jak zderzak. To może wygląda trochę jak zderzak. To nie jest zderzak, o czym ja <laughs> mówię. Dobra, wiecie. Zderzak. Liczymy, że to jest w ogóle ten kawałek, bo jakby serio, na tym obrazku to wygląda jak zderzak, tu to wygląda jak kołyska. Powinno się coś kliknąć. Ale słuchajcie, nic się nie klika. Nic absolutnie się nie zaklika. O, wow, słyszeliście to? Pewnie nie. To słuchajcie teraz. Aha, teraz nie klikniesz. One są podpisane wszystkie? Ale bajer. Potrzebujemy C.
Czyli słuchajcie, z tej tutaj, co odrzuciłam, tą platformę, co ja mówiłam, że ona na pewno pójdzie na sam koniec. O, i patrzcie, mamy tutaj te w ogóle armaty, widzicie to? Trzeba to włożyć do środka, zahaczyć takimi pręcikami, które ja widzę, a wy oczywiście nie widzicie. Nie mam GoPro. 100 tysięcy łapek w górę i kupuję GoPro. Jest to krzywe jak jasna cholera. I teraz potrzebujemy z C5. Są to elementy kadłubu. Elementy kadłubu? Kadłuba. Elementy kadłuba? To, moi drodzy, nie mam bladego pojęcia co. Zakładam, że my to po prostu mamy tutaj wsadzić. Tak, żeby armaty były na zewnątrz, bo po co komu armaty w środku. Bierzemy ten element, który ja już w ogóle chciałam bardzo dawno dać, ale go nie ma go. Go po prostu, moi drodzy... Kurde, nie wiem co. Szczerze? Nie rozumiem. On powinien wejść do środka otworków. Nie do końca chcę wejść do środka otworków. Widzicie, jak ja to delikatnie robię. I to cholerka nie wchodzi. Będzie po prostu taki długi słup. A następnie oni mówią, żeby to olać. I teraz zająć się tym elementem, co ja go ułamałam. Bierzemy, moi drodzy, E. What? Czyli to kolorowe gówno? Przepraszam, jakoś nie po kolei to robicie. Ja składam jakieś zażalenie. Przecież się tu zgubię w tych wszystkich papierach. To jest plastik. Złociste elemencko. Szukamy 21. To jak wiemy, one są podpisane wszystkie, tylko że kurczę, żółte na żółtym znajdź powodzenia. No i czym jest 21? Co ja mam tu ułamać, bo trochę nie rozumiem. To jest 21, a to jest 20. Jak ja mam to złamać, żeby to miało w ogóle ręce i nogi? Tu trzeba wpiąć tu w te trzy kropeczki, których pewnie znowu nie widzicie. Rozumiem, konik morski miał być, tak? Kurde, no to wiecie co? Nie widać. Pod lupą chyba trzeba by... Zwyzywałam konika morskiego i on się wstydzi, teraz nie wejdzie. Bitch? No jak ja... Chyba pensetą mam to zrobić. Kochani, to jest... Wiecie, co jest napisane na opakowaniu? Że to jest 10 plus. Bitch? Co tu się dzieje? No ja nie wiem, jak to się wkłada, jak się wkłada... Kurde, pręta do dziury. Nie wiem, ja mam chyba za grubego pręta. Jakby mam za małą dziurę do... <laughs> Dobra, muszę przestać. Oni to chyba dla mrówek jednak zrobili. To ja tutaj nad tym 2 godziny spędzę, jak mam takie pręty wkładać.
Wkładać. Pręty wkładać. Ej, bez kitu, ja to pcham. Widzicie, to cała moja siła Hulka. A on nie wchodzi. Dobra. Nie, ja odkładam ten kawałek i pomijając ten fragment, wchodzę do B. Nie pamiętam, gdzie jest B. 17. 15. Aha, 56. Aha. Na jakiej zasadzie działa ta numerologia? Znalazłam. Hurra! I wsadzam ten element sobie głęboko w dół. Teraz trzeba skoczyć do E. 16. Above. Ja mam wrażenie, że jakąś abominacją jest part E. Wsadzamy A46. Niesamowicie oni są, że myślą, że ja wiem, gdzie jest A. I wsadzamy to w rowki. Widzicie? Rów mariański? No to właśnie tu się wsadza czarnego pręta. Boże! Samo trzeba zrobić z 45. O, 41. W tą dziurkę. Nie wsadziło się. Aha! Auć! Cholera. Ja to złamałam już w środku, ale liczyłam, że to po prostu się jakoś złapie na słowo honoru. Moim skromnym zdaniem jest to zestaw
Plus 30.
46. Szóstka? Trójka, szóstka już była. Staramy się nie złamać części w środku. Wsadzamy konfiturę w kompot. Czy jest perfekt? Nie. Jest na moim poziomie. Następnie z drugą robimy dokładnie to samo. Ech, cholera, mam znowu. To będzie bardzo nieregularna łajba, ale ona po prostu jest po bitwie, tak? Bitwa zwana życiem. Statystycznie mamy po jednym elemencie niewkładalnym z obu stron. Także wszystko w sumie w miarę chyba symetrycznie. Teraz oni mówią, te dwie części jak zrobiłaś fajnie, to teraz je odłóż w pizd. Zajmiemy się teraz tym. Będziemy teraz tego, co tutaj widzę, przyczepiać <sighs> małe elementy. Są armaty. Według tego, co mam tutaj napisane, dokładnie to narysowane, to po prostu robimy klik i one wchodzą. Natomiast z moich obserwacji wynika, że małe elementy, to one tak bardzo klik to jakby nie robią. Te małe elementy to raczej wyklikują niż się wklikują. O, widzicie, tutaj na przykład weszło, ale do tej nie wejdzie, bo ona jest pół dziurką. Tutaj to jakby w ogóle <laughs> nie wiem, co oni ćwiartkę wycięli. Co tu się dzieje? Jak ja mam to włożyć niby, przepraszam. I wszystkie to są ćwiartki już, tak?
Czyli to jest czarna perła zaopatrzona w jedną armatę. Bitwy to ty, bratku, nie wygrasz, ale przynajmniej masz jedną armatę. Lepsza jedna armata niż zero. Jak można było takie dziury zrobić? Przecież wiadomo, że dziura dla armaty musi być wielka. Boże, już chyba mam nazwę na tytuł odcinka. Wsadzamy armaty do dziury. Ja wam mówię, przy wkładaniu tych armat to ja połamię ten kadłub i tyle z tego będzie. No bo one, widzicie, one muszą być tak symetrycznie rozjebane. Okno na świat musi być. Wiecie, tutaj się statki holuje przecież. Tu są armaty i tu się strzela, a tu się gra w pokera z drugim statkiem. Jakby wiecie, musi być odstęp, musi być równomiernie. Przecież ktoś w pokera grać musi. Kurde, mamy problem, bo los chce ze mną grać w pokera. Ja szczerze nie wiem, czy ja bym to kupiła swojemu dziecku. Chcę wam tylko pokazać, jak wygląda mój kciuk. Przypominam 10+. Że od małego trzeba plemić wkładanie do dziury. Ten film nie ma racji bytu w innym po prostu kontekście niż wsadzanie armaty do dziury. Będzie tyle kontentu o dziurach. O, na przykład ta dziura była za ciasna. Zostań, potrzebuję cię tu. A tu ładnie wszedło. Tak. Mi się wydaje, że w pokera można grać tylko z jedną stroną naraz. Więc wydaje mi się, że tutaj armaty będą równo wsadzone. Strasznie ktoś by musiał być wysportowany w ogóle. Ta dziura, nie wiem, czy wy to widzicie, by była pomiędzy schodami, więc coś by musiał po prostu stać się normalnie Spidermanem. Ciekawa jestem, czy jak moja mama mnie słyszy, co ja mówię, to czy ona sobie myśli, ja cię kręcole, co ona nagrywa? Mamo, nagrywam wkładanie do dziury. Oni chcą, żebym ja tutaj znowu włożyła jakieś ozdóbki, prawda, pierdołki, którym nie umieli zrobić odpowiednich otworów. Więc to jest niewykonalne, ale oni chcą, żebym ja to zrobiła. Mogą mnie pocałować głęboko. Dobra, spróbujmy. Cholero, chodź tu do mnie. Nieśmieszny żart. Dobra, nie. Dziesięcioletnie dziecko sobie poradzi, no. Ja mam 2 razy tyle i sobie nie radzę. Element B i to jest 10. No i bierzemy sobie to i teraz nie wiem. 8. Skończyliśmy jedną taką, zostały nam jeszcze 20, więc nie ma tragedii, dopiero godzina nagrania, damy sobie radę. To powinno się wsadzić gdzieś, no zakładam, że tak, bo to nie są flexible elementy, więc one prawdopodobnie... Kurde, złamałam. To ten statek nie popływa. Najważniejsza część w statku. Lotka jak u ptaka. Ja właśnie tą lotkę jak u ptaka mogę sobie wsadzić do kosza na śmieci. Czwarty element jest nie do użytku. Wszystko ze sobą łączymy. Może się wydawać, że ja sobie poradzę. Przykładem tego, jak bardzo sobie nie poradzę, są odpadające armaty.
Ej, no to nie może być takie trudne, no. Co to za zabawka szatana? No tutaj coś klika. I super. A tutaj jest lipa. I super. Dobra. Gówno. Nasz statek przecieka. No i jakby nobody's perfect. Nie no, złóżmy statek, mówili. Tak, statek z Carrefoura. Może jakiś Roman to w swojej piwnicy na drukarce 3D wydrukował i to nie ma prawa w ogóle kliknąć. Się trzyma na słowo honoru. To się rozpadnie, jak tylko będę próbować to złożyć. No i co? Pomijając fakt, że wszystkie efekty bardzo tutaj nie weszły i to wygląda jak gówno po prostu, no to jest to coś. Oni sobie wymyślili, że ja, rozumiecie, przymocuję to teraz do tego jakże trzymającego się razem statku. Wcale mi nie odpadnie cały statek wtedy. To wygląda jak totalna tragedia ten statek. Jakby on ani nie chciał, ani nie mógł. No. Czemu to jest takie nieskładable? Kto to wypuścił? Nie rozumiem. Po jakichś 20 minutach mego cierpienia udało mi się to z powrotem włożyć. No i teraz muszę włożyć to złotko, które pewnie znowu wszystko rozwali. Proszę cię, złotko. How is that even possible? Dobra. Dobra, okej. Mamy kuwetę dla kota. 25. Jest to narysowane jako coś złotego. Tutaj nie ma takiego czegoś jak 25 złotych. Aha. <clears throat> Tragedia. Czy ja wyrzuciłam ten fragment? 25B. Elementy B są niekolorowe elementy. To czemu mi pokazuje, że to ma być niby złote, skoro to jest w niekolorowych elementach?
Bitch. 25. Albo się odezwiesz, albo ci wpisuję nieobecność. Nie. 24. Tu. 26. Tururum, tum, tururum, tum. Jest bardzo fajny element, ale on oczywiście jest mały. To prędzej zepsuję niż to wsadzę gdzieś. Mogę wsadzić tylko jedną nóżkę. Drugą sobie mogę wsadzić w dół. Weszło. Teraz robimy kotwicę. Moi drodzy, robimy kotwicę. Kotwicę robimy, uwaga, z kotwicy. Ja wiem, to jest szok dla Was. Ale tak właśnie robimy. Widzicie? Oczywiście, że nie. Wsadzamy tak. Nie wiem czemu w ten sposób. Ja bym to w ogóle na odwrót wsadziła. Biorąc pod uwagę, że raczej się steruje z przodu. Albo tak, żeby widzieć przód. Wsadzamy jakieś cholerstwo i to cholerstwo wsadzamy w jakieś cholerstwo. No jeszcze od cholery tego cholerstwa. Cierpię.